Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Dziś chcę zadać Ci pytanie, czy jesteś świadomy swojej misji życiowej, swojego celu życiowego? Dlaczego o to pytam? Przede wszystkim dlatego, że jest to bardzo ważne w odniesieniu do tego, jak funkcjonujesz, co robisz w swoim życiu i czy jesteś szczęśliwy. A o to chyba w życiu też w znacznej mierze chodzi, żeby być szczęśliwym. Ale właśnie cel, misja, bo często mówi się o wyznaczaniu celu, o realizowaniu, ale czy masz takie wewnętrzne poczucie, że to, co robisz, ma sens i służy jakiemuś twojemu większemu dobru? Czy to jest taka misja życiowa, takie poczucie spójności, że wszystko to, co robisz, wszystkie cele pojedyncze, które wyznaczasz, czemuś służą? I jeżeli jesteś świadomy takiego swojego celu, takiej swojej misji życiowej, to tak naprawdę wszystkie inne działania temu podporządkowujesz, nabierają one określonego kształtu, sensu. Natomiast jeżeli działasz od drugiej strony, czyli nie mając tego poczucia celowości swojego życia, tej misji, to można powiedzieć, że działasz trochę po omacku. Bo na przykład, jeżeli masz pracę i masz takie poczucie, że chcesz odejść z tej pracy, że nie pasuje ci wiele rzeczy, że powinieneś się zmienić, bo może zarobki, może szef, może współpracownicy, może inne miasto i odczuwasz taką potrzebę zmiany tego miejsca i po prostu zmieniasz. To w nowej pracy przez pewien czas będzie okej, bo osiągniesz to, co sobie zamierzałeś, czyli zmieniłeś pracę, być może są wyższe zarobki, jest lepszy szef, inni współpracownicy, ale po jakimś czasie znowu wracasz do tego samego punktu. Znowu coś zaczyna nie grać. I ty uważasz, że znowu to jest szef, współpracownicy, wyższa pensja by się przydała i ta historia się powtarza. To samo dotyczy też miejsca zamieszkania, że uważasz, że jeżeli wyprowadzisz się do innego miasta, to wszystko wtedy się w twoim życiu zmieni, że wszystko będzie wtedy lepsze, wygodniejsze, wspanialsze. Obracasz się w tych obszarach zmiany umiejętności, środowiska, otoczenia, a tak naprawdę nie jesteś świadomy, po co to robisz. Po co pracujesz w danym miejscu, po co przeprowadzasz się do innego miasta, do innego mieszkania. Nie ma takiej świadomości celowości. Robisz to, bo wydaje ci się, że to jest właściwe, ale to jest takie działanie krótkoterminowe. Bo jeżeli ty nie uświadomisz sobie tego swojego celu, tego tej misji, to te inne działania będą w gruncie rzeczy cały czas powtarzalne i do niczego Cię nie zaprowadzą. A jeżeli sobie uświadomisz, jaki jest Twój cel, to tak naprawdę wszystko inne będzie temu podporządkowane, ukierunkowane na tą misję i to będzie miało wtedy sens. Teraz to, o czym Ci mówię, jest to model stworzony przez Diltsa, gdzie są wymienione kolejne poziomy i właśnie tym najwyższym poziomem jest cel i misja. Niżej jest tożsamość, zachowania, umiejętności, środowisko, otoczenie. I właśnie to, co się dzieje na tych niższych poziomach, jest ważne, natomiast najważniejsze i wywołujące te najtrwalsze, najlepsze dla Ciebie zmiany dzieje się na tym poziomie najwyższym, celu, misji, ale też tożsamości. Są to takie kluczowe dla Twojego życia obszary, w których powinieneś być najbardziej świadomy, mieć takie silne poczucie tego, kim jesteś i co i po co robisz w swoim życiu. Więc to powinieneś sobie przede wszystkim uświadomić, a reszta rzeczy, mówiąc tak potocznie, sama się ułoży. Tak to działa, bo jeżeli będziesz obracał się w tych poziomach otoczenia, środowiska, zachowań, to będą zmiany tylko i wyłącznie krótkotrwałe, które po jakimś czasie będą znowu wywoływały w tobie te same emocje zmęczenia, frustracji, zdenerwowania i takiego poczucia bezradności i braku sensu tak naprawdę. Więc skup się na tym, co tak naprawdę jest Twoją misją życiową. Wiem, że może to brzmi jakoś tak górnolotnie, ale określ sobie tak naprawdę sam dla siebie, co Ty chcesz od życia, co Ty chcesz osiągnąć i kim jesteś. I jeżeli sobie to uświadomisz, odpowiesz sobie na te pytania, określisz się na tych dwóch obszarach, to sam zobaczysz, jak wtedy te wszystkie Twoje działania będą temu podporządkowane. Wiem, że teraz może Ci się w jakiś sposób wydawać to dziwne i niemożliwe do zrobienia, że te rzeczy tak naprawdę ważne dzieją się przy zmianie pracy, przy zmianie otoczenia, ale z pełnym przekonaniem mogę Ci powiedzieć, że tak nie jest. Że to, co najważniejsze, to jest poczucie Twojej misji, tego, co chcesz w życiu robić, połączone z silnym poczuciem tożsamości. Więc zachęcam Cię do takiej analizy swojego celu życiowego, swojej tożsamości, a reszta rzeczy się ułoży. Stopniowo ułoży się, będziesz odczuwać taką spójność. Tego Ci bardzo życzę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!